Marcin, co ty tam, chłopie, se godos? Jaką płytę ty wydos? Przecież my tu nie śpiewamy, tylko gadamy.
Myślimy, że nie możesz wyjechać. Akcja ratownicza.
Biegi spitoliły się, sia la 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 la. I co ja teraz zrobić tu mam, mam? No weź dawaj, linką, chłopie, się przyczepiaj, bo widzę, że ramisz znów i teraz go już soczek wyciąga, śpiewa mu tam. Wejdę, wyjdę raz, dwa, a kiedy on linkę czuje, to teraz żałuje. Niebieski próbuje zapinać mosty, to teraz tam jego młody wcina se tosty.
Ja to mówię wam, że dzisiaj się tu dzieje, a Aga z Wojtkiem sobie szaleje. Ty mówisz nam, że cieszysz wafla do telefonu, a ona do telewizora.
I się dawaj, wariacie, bo narobię w gacie. Jedź obok mnie. Dużo miejsca, tutaj most, gdzie ty mendo wjeżdżasz? Przecież mnie całego tu przestawią. Niezłe jaja tutaj mamy, a wszyscy Coco Jumbo śpiewamy.